Jaki jest największy grzech Spidermana? Ten komiks stara się odpowiedzieć na to pytanie. Mowa oczywiście o wydanym przez Egmont The Amazing Spider-Man Szczątki, po angielsku znanym jako The Last Remains, który jest bezpośrednią kontynuacją poprzedniego tomu, ponieważ jest to tom 11. Tomu pisanego przez Nicka Spencera i przez Matthew Rosenberga, którego rysownikami są tacy artyści jak Mark Bagley, Patrick Gleason czy Federico Vicentini. Nick Spencer nie powinien być raczej nazwiskiem nieznanym, ponieważ jest to twórca takich komiksów, które ja osobiście bardzo lubię, jak Secret Empire czy The Superior Foes of Spider-Man. Ale czy to nazwisko daje gwarancję tego, że ten komiks jest faktycznie dobry? Jak się nie trudno domyślić, 11. tom tej historii, tego komiksu jest kontynuacją, bezpośrednią kontynuacją tomu poprzedniego, w którym pojawił się Kindred, pojawił się Sineater i tutaj pewne tajemnice z nimi związane zostają w końcu ujawnione. Prawdę mówiąc, powrót tego Sin Eatera po 40 prawie latach odebrałem dość negatywnie, jako grzebanie przy trupie, ale dzięki temu komiksowi doszedłem do wniosku, że jednak zostało to wykorzystane całkiem umiejętnie, więc to początkowe wrażenie negatywne okazało się koniec końców całkiem okej. A jeżeli chodzi o Kindreda, no to może tutaj zaskoczenia wielkiego nie ma, oczywiście nie będę spoilerował, o co chodzi, ale też podobnie jak z Sin Eaterem ma to całkiem duży sens. To jest paradoksalne, ponieważ ten komiks niby jest o Spider-Manie, ale tak naprawdę głównymi bohaterami tutaj są inne postacie. Nie tylko postacie negatywne, bo tak naprawdę można powiedzieć, że w pewnym stopniu Kindred jest właśnie głównym bohaterem tej historii, ale też Sineater, również Norman Osborn, a jeżeli chodzi o protagonistów, takich superbohaterów, to członkowie Order of the Web, czyli pajęczy superbohaterowie. Madame Web, Spider Woman, Miles Morales, Spider Gwen, Silk i Anya Corazon. To oni tutaj są najbardziej typowo superbohaterscy. Nie Spider-Man, który schodzi troszkę na dalszy plan, co jest dość zaskakujące, biorąc pod uwagę, że jest głównym bohaterem tej serii. Warto też podkreślić, że ta seria została podzielona na dwa główne wątki i ona tak naprawdę składa się z kilku numerów The Amazing Spider-Man, ale też kilku numerów The Amazing Spider-Man Last Remains. Więc tak naprawdę jest to swego rodzaju taki jakby mini evencik wewnątrz samej głównej serii przygód Spidermana. Wyraźnie widać, że zeszyty Amazing Spider-Man Last Remains są poświęcone członkom Order of the Web, natomiast te numery z głównej serii The Amazing Spider-Man To jak najbardziej historie, w których główną rolę gra Spider-Man, znaczy główną rolę. Jest ważnym bohaterem, ale właśnie tak jak mówiłem wcześniej, nie jest na pierwszym planie do końca. Mimo tego, że stanowi dość istotną postać, dopełniającą tak naprawdę Kindreda i jego szalony plan. Odpowiadając na początkowe pytanie, które zadałem, zaczynając tą recenzję, to podejście do grzechów Spidermana jest dość przewrotne i całkiem fajne. Może nie jest jakieś przełomowe, może nie rozwala bani, ale uważam, że twórcy solidnie podeszli do tematu i w bardzo fajny sposób postanowili wykorzystać zjawisko grzechu po to, żeby było bazą do stworzenia ich historii. Warto też zauważyć, że Szczątki czy The Last Remains są komiksem, który wpisuje się idealnie w pewien trop, którym podążał Marvel swego czasu, w sumie do tej pory podąża w pewnym stopniu. Chodzi o to, że wiele współczesnych komiksów, tych dużych, głównych serii, stara się w pewien sposób zdekonstruować kultowe, klasyczne historie sprzed kilkudziesięciu lat. I The Last Remains nie jest wyjątkiem. Tutaj pojawia się bardzo dużo odniesień do różnych serii, nie tylko tych z lat 80., na co wskazuje pojawienie się Sineatera ponowne, ale również trochę nowszych, takich jak na przykład Run Straczyńskiego, który tutaj jest duchem obecny, co mnie osobiście bardzo cieszy. Oczywiście ten komiks czytać mogą ludzie, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z komiksowym Spider-Manem, ale jeśli jesteście fanami Spidermana i znacie starsze historie, to będziecie mieli tutaj dużo zabawy z poszukiwaniem odniesień do starszych komiksów z jego udziałem. Nie jest to może jakiś fabularny majstersztyk, nie jest to jakoś super zaskakujący komiks pełen nietuzinkowych pomysłów, ale czyta się to bardzo przyjemnie i jest to na pewno typowa superbohaterska rozrywka. Jeżeli liczycie na dobrą, przyjemną lekturę takiego typowego superbohaterskiego komiksu z domieszką czegoś mądrzejszego, to The Last Remains, jeśli jesteście fanami Spidermana szczególnie, powinno Wam się spodobać. Jeśli chodzi o rysunki, to tak jak wspomniałem, uwagę fanów Spidermana może przykuć nazwisko Marka Bagleya, który jest dość kultowym rysownikiem. I tutaj jego kreskę użyto w bardzo przemyślany moim zdaniem sposób, ponieważ on rysuje te komiksy, te numery, w których pojawia się dużo wątków z przeszłości. Więc osoby, które kojarzą jego rysunki Spider-Manowe z lat 90. na przykład, mogą poczuć się jak w domu, ponieważ pojawiają się tutaj odniesienia do starszych przygód Spidermana, ale paradoksalne jest to, że to, z czego słynie Bagley, czyli charakterystyczne duże oczy Spidermana, nie pojawiają się w jego rysunkach, ponieważ Spiderman praktycznie przez cały czas jest pozbawiony maski. W pewnym momencie to odniesienie jest nawet całkiem dobitne, ponieważ w tym komiksie pojawia się fragment jednego z annuali Spectacular Spidermana z lat 80.
Rysunki Gleasona i Vicentiniego nie są może jakieś wybitne, ale bardzo dobrze korespondują z tą historią. To jest taka typowa, atrakcyjna wizualnie, czysta komiksowa kreska, charakterystyczna dla nowszych komiksów superbohaterskich, tych mainstreamowych komiksów superbohaterskich, więc tutaj żadnych zaskoczeń raczej nie ma. Po prostu szata graficzna jest na bardzo wysokim poziomie, więc do niczego przyczepić się nie można. Przyczepić się można jednak do wydania tego komiksu, ponieważ niestety nie rozumiem dlaczego. Oczywiście wiem, że to nie jest wina Egmontu, ponieważ Egmont po prostu przedrukowuje zbiorcze wydania zachodnie, ale nie wiedzieć dlaczego w tym tomie nie zamieszczono dwóch numerów, które kończą tą historię. Na ciąg dalszy, na zakończenie tej historii trzeba czekać do następnego tomu, co jest dość absurdalną decyzją moim zdaniem. Jeżeli chodzi o dodatki, to tradycyjnie alternatywne okładki poszczególnych zeszytów są zamieszczone na końcu tego komiksu, więc fani różnych artystów mają na czym oko zawiesić. No i podsumowując, spotkałem się z jakimiś opiniami w internecie, że run Spencera nie należy do jakichś wybitnych i że generalnie nie jest polecany. Ja do końca tego nie rozumiem, uważam, że jest to całkiem przyzwoita seria poświęcona Spider-Manowi, więc ja osobiście jako wielki fan Spidermana przejść obok tego komiksu obojętnie nie mogłem i sądzę, że większość fanów Spidermana również po niego sięgnie, do czego ja oczywiście namawiam. Ale zaznaczam, że nie jest to żadne przełomowe dzieło, nie jest to żaden kamień milowy, mimo tego, że pewne pomysły, które w tym komiksie się pojawiają, będą miały znaczenie w latach późniejszych z punktu widzenia polskiego czytelnika, bo tak naprawdę mówimy w tym momencie o rzeczach, które dzieją się obecnie na rynku amerykańskim. Jest to po prostu solidny kawał komiksu superbohaterskiego, takiego mainstreamowego komiksu superbohaterskiego z bardzo wieloma występami gościnnymi, z bardzo wieloma fajnymi, umiejętnymi, mądrymi odniesieniami do przeszłości Marvel Comics, więc widać, że tutaj twórcy odrobili pracę domową, co ja zawsze doceniam, ponieważ jak zapewne wiecie, jestem fanem starszych komiksów Marvela i zawsze szanuję, kiedy ktoś się do nich odnosi i się na nie powołuje. Więc kończąc tą spóźnioną recenzję, polecam, podzielcie się w komentarzu, co wy sądzicie na temat tego komiksu, jeśli już go przeczytaliście, a jeśli nie, czy zamierzacie po niego sięgnąć.